Siedzę sobie teraz w miejscowej kawiarni i popijam małą czarną. No i zaraz trzeba będzie opuścić Kisamo. Będziemy jechać na południe. Pogoda taka dzisiaj dosyć, no nie jest zbyt ciepło, ale też nie jest najgorzej. Miejmy nadzieję, że słoneczko wyjdzie pełną parą. Tutaj na ladzie umieścili nawet elementy ekspresu do kawy. A i idę powoli do hotelu, bo jeszcze muszę sprawdzić, jak tam się uploaduje filmik z wczoraj, bo wystąpił jakiś problem, dlatego go nie mogłem wrzucić. No i zabrać resztę rzeczy do samochodu. Tu mają takie przydrożne kapliczki na wzór cerkwi. I za mną widoczek na Plakias Beach.
Jesteśmy właśnie w Plakias. Zakwaterowaliśmy się w hotelu. No i pogoda znowu nas zaskoczyła, no bo z pochmurnego dnia zrobiło się słoneczko. Dzień piąty można uznać za zakończony. Właśnie zmierzam teraz do hotelu troszeczkę odpocząć. Jeszcze próbowałem wyjść tam na górkę, ale jakoś się nie udało. Droga była zamknięta, albo złą wybrałem. No, zmęczony, bo podróż samochodem, jednak jazda po tych zakrętach, dosyć ostrych zakrętach, wąskich drogach, nie mówiąc o tych różnicach wzniesień, no, potrafi zmęczyć. Nie mówiąc o tym, że tam u góry to zupełnie inne ciśnienie niż tutaj na dole. No ale mimo wszystko zadowolony. To teraz co? Może zimne piwko, prysznic, albo odwrotnie, prysznic, zimne piwko, łóżeczko i czas się pobawić troszeczkę z montowaniem materiału z dzisiejszego dnia. Póki co, spokojnego wieczoru.